Witajcie kochani, dzisiaj temat jak przygotować profil na Facebooku pod network marketing. Uważam, że jest to bardzo ważny temat, a trochę zaniedbywany przez wiele osób w networku. Czasami widzę różne starania niektórych, próby działania na Facebooku, działania profilem, ale nie są to takie działania profesjonalne, przez co efekty tych działań nie są zadowalające i takie osoby szybko rezygnują i ten profil nie wygląda tak, jak powinien. Bardzo ważne jest to, żeby nasz profil wyglądał odpowiednio, dlatego że musimy sobie uświadomić, że w momencie, kiedy decydujemy się na działania online, na budowanie swojej marki, to ten profil w tym momencie przestaje być profilem naszym prywatnym, takim rozrywkowym do spotkań ze znajomymi, a staje się naszym miejscem pracy, czyli staje się taką naszą wizytówką, naszym biurem, do którego ktoś przychodzi i chce zasięgnąć informacji bądź profesjonalnej porady. A od czego zacząć? Jak zmienić swój profil, żeby wyglądał on jak najlepiej, jak najbardziej profesjonalnie? Przede wszystkim zacznij od zdjęcia w tle. To zdjęcie ma budować takie pierwsze zaciekawienie. Warto, żeby mówiło coś o tobie, na przykład coś o twoim hobby, o tym, co ty robisz, czym się zajmujesz, w jaki sposób możesz ludziom pomagać. To może być w formie zdjęcia, to może być w formie kolażu zdjęć, to może być również tekst plus zdjęcie. Wybór jest dowolny. Ważne, żeby takie już na pierwszy rzut, jak ktoś na to spojrzy, żeby były takie pozytywne emocje i żeby zbudować to zaciekawienie. I taka informacja, do czego Ty się możesz przydać, w czym Ty możesz pomóc. Bardzo tutaj przydatna do tego, żeby stworzyć sobie takie zdjęcie w tle, jest aplikacja Canva. Ja bardzo często z niej korzystam, tam są nawet gotowe wzory, które można sobie pobrać, zaktualizować swoje zdjęcie na tym wzorze i mamy gotowe zdjęcie w tle, które możemy wgrać na Facebooka. Oczywiście idąc dalej, kolejna ważna rzecz to jest nasze zdjęcie profilowe. Tu absolutnie nie mogą być żadne filiżanki, kotki, misie, awatary. Ty przedstawiasz się jako osoba silna, profesjonalna, która jest w stanie w czymś pomóc naszemu odbiorcy, swojemu odbiorcy. Dlatego Twoje zdjęcie powinno również być profesjonalne. Profesjonalne, ale nie musi być wykonane u profesjonalisty. To może być własne selfie, które sobie wykonasz. Ważne, żeby było oczywiście dobre oświetlenie, żeby zdjęcie pokazywało mniej więcej tak jak mnie teraz, czyli od klatki piersiowej, cała głowa, nic sobie nie ucinamy. Ważne, żebyś patrzył w kamerkę. W momencie, kiedy patrzysz w kamerkę robiąc sobie zdjęcie, To odbiór później takiego zdjęcia jest taki, jakbyś patrzył na kogoś. Ktoś ma takie wrażenie, że od razu łapie z tobą kontakt wzrokowy. To również jest bardzo, bardzo pozytywny aspekt tego, żeby zdjęcie tak wyglądało. Kolejna rzecz, uśmiech. Jeżeli masz zęby, najlepiej, żeby to był szczery uśmiech z zębami. Jeżeli z jakiegoś powodu nie możesz się uśmiechać z zębami, niech to będzie Twój najbardziej szczery uśmiech, ale niech to będzie uśmiech. Dlaczego? Bo mamy coś takiego jak neurony lustrzane. Jeżeli ktoś wchodzi na nasz profil i zobaczy, że jest tam przyjemnie, jesteśmy uśmiechnięci, on automatycznie uśmiechnie się do naszego profilu. I o to nam chodzi, żeby ktoś wchodząc na nasz profil, żeby czuł się na nim dobrze. Oczywiście pod zdjęciem profilowym mamy nazwę i tu nie mogą być żadne gosiaczki, misiaczki, gruby 1230, nie. Tu może być tylko i wyłącznie nasze imię i nazwisko. Chodzi o zbudowanie zaufania. Ktoś, kto przedstawia się, ma imieniem i nazwiskiem, ma ładne zdjęcie profilowe, ciekawe zdjęcie w tle, prędzej wzbudzi zaufanie i chęć dalszych rozmów i współpracy u kogoś, niż ktoś, kto ma awatar, misiaczka jako zdjęcie profilowe i jeszcze podpis misiaczek, gosiaczek na przykład. To absolutnie nie wchodzi w grę, tylko i wyłącznie nasze imię i nazwisko, nie żadne Monia, Moniczka, nic z takich rzeczy. Nie wiem, jak to jaśniej wytłumaczyć. Myślę, że te przykłady, które podałam, są wystarczające. Później mamy taką prezentację. Tam jest ograniczona liczba znaków, więc króciutko musimy napisać, w czym komuś pomagamy, tak? Na przykład pomagam kobietom w, albo dzielę się swoją wiedzą z dziedziny takiej i takiej. I to wystarczy. Kilka słów informujących o tym, czym się zajmujesz, w czym pomagasz. Później mamy biogram. W biogramie oczywiście nie wypisujemy całego swojego życiorysu od przedszkola, nie piszemy wszystkich szkół, liceum, gdzie pracowaliśmy, co robiliśmy, nic z tych rzeczy. Piszemy to, co jest najistotniejsze na dany moment. Można wpisać studia, można wpisać miasto i można wpisać to, czym się aktualnie zajmujemy. Nie wpisywałabym tutaj, jeżeli dołączyłaś się świeżo do jakiejś firmy z networku, nie wpisywałabym tutaj, że współpracuję z tą firmą, dlatego że jestem cały czas zwolenniczką tego, żeby budować to zaciekawienie na profilu, że jeżeli ktoś się chce czegoś więcej dowiedzieć, niech mnie zapyta, niech do mnie napisze, tak żebym mogła przedstawić wszystko w taki sposób, jak ja bym tego chciała, a nie żeby ktoś sobie coś googlował, sprawdzał i nie wiadomo co wyczytywał.
No i co? Jak już to wszystko przygotujesz, to bardzo ważne jest regularne prowadzenie profilu, czyli postowanie. Postowanie jest bardzo ważne po to, żeby ludzie mogli nas poznać jak najlepiej. Oni mają nas na tym profilu poznać, polubić i zaufać nam. Kolejna rzecz, dlaczego ważne jest to postowanie regularne. Jeżeli będziemy to robić naprawdę tak systematycznie, to Facebook będzie nam pomagał, dlatego że algorytmy będą wyczytywać, że tu coś się dzieje, na tym profilu są ludzie, tutaj jest jakaś aktywność i on będzie zwiększał sam automatycznie nasze zasięgi. Jeżeli będziemy to robić sporadycznie, to takiej pomocy od Facebooka nie dostaniemy. Algorytmy nie będą naszego profilu wyczytywały jako ciekawego. I tak, od czego zacząć? Jeżeli dopiero zaczynasz, to pomyśl sobie, jaka jest Twoja grupa docelowa, do kogo Ty chcesz trafić, bo nie może być tak, że prowadzisz profil pod wszystkich. Jak już będziesz wiedziała, czy chcesz rozmawiać z kobietami, czy są to kobiety 20+, 30+, czy mamy, które są w domu z dziećmi, czy osoby na emeryturze, musisz, czy panie, które prowadzą własne biznesy, czy kosmetyczki, musisz to wszystko tak sprecyzować. Później zastanowić się, co interesuje tą Twoją grupę docelową, co może przyciągnąć ich na ten profil, tak? Czyli musimy mieć, jakby tu powiedzieć, taką przynętę na te osoby. Nie, a przynętą ma być to, co lubi nasza rybka, tak? Nie to, co my lubimy, tylko to, co lubi nasza rybka, nasza grupa docelowa. Więc w ten sposób prowadzimy profil. Oczywiście on musi być różnorodny, to nie może być tylko i wyłącznie postowanie już tylko pod tą grupę docelową. Mów też o sobie, pokazuj siebie, mów o swoim rozwoju, o swoim progresie, pokazuj również swoje trudności. Ale tutaj, jeżeli będziesz pokazywała swoje trudności, oczywiście musisz pokazać, jak sobie poradziłaś, poradziłeś z tymi trudnościami. Ja zawsze mówię, że nie wolno zostawiać naszego odbiorcy w negatywnych emocjach, tak? Jeżeli mówimy o czymś negatywnym, zawsze musimy zakończyć pozytywnie, żeby nie zostawiać go na naszym profilu w negatywnych emocjach. Pokazuj spotkania zespołowe, pokazuj, co robicie, jak to wygląda, jaką jesteście społecznością. To jest wszystko naprawdę bardzo ciekawe i będzie powodowało, że ktoś będzie chciał patrzeć, co się u Ciebie dzieje i będzie zaglądał na Twój profil. Pamiętaj, że network marketing to jest biznes XXI wieku, a biznes XXI wieku to jest biznes relacji. A co najlepiej sprzedaje w takim biznesie relacji? Historię. Opowiadaj na swoim profilu własną historię, co spowodowało, że zaczęłaś, co spowodowało, że kontynuujesz. Opowiadaj swoje historie, opowiadaj historię swoich partnerów biznesowych, opowiadaj historię swoich liderów. To wszystko będzie przyciągało i budowało takie zaciekawienie na Twoim profilu. Opowiadaj również, jeżeli chcesz mówić o produkcie, opowiadaj historie związane z tym produktem. Nie reklamuj produktu, mów, jakie ma właściwości, jak zadziałał na kogoś innego. Opowiadaj historię osób, którym ten produkt pomógł. I pamiętaj, ludzie nie szukają firmy, ludzie nie szukają firmy, z którą chcą współpracować. Ludzie nie szukają firmy, która ma świetny produkt. Ludzie szukają ludzi. Jeżeli spowodujesz, że ktoś Cię polubi i Ci zaufa, to będzie z Tobą współpracował lub będzie od Ciebie kupował. Wszystkiego dobrego Ci życzę.